Witajcie. Dzisiaj chciałbym się podzielić z Wami moją opinią na temat fenomenu polskiego kibica. Słuchajcie, to jest niesamowity temat, bo ja też jestem polskim kibicem naszej reprezentacji. Chodzi mi głównie o reprezentację piłki nożnej. No bo słuchajcie, wkrótce rozpoczynają się mistrzostwa, przepraszam, eliminacje Mistrzostw Świata w piłce nożnej. Nasi reprezentanci staną do kolejnej heroicznej walki o awans na mundial w 2026 roku. Słuchajcie, niesamowita sprawa i my, kibice, będziemy im kibicować, będziemy ich wspierać na dobre i na złe, do samego końca tych eliminacji. Właśnie to jest niesamowity temat, to jest niesamowita sprawa. Właśnie ten fenomen polskiego kibica, który zawsze wierzy, który zawsze jest ze swoją reprezentacją, mimo że z każdej strony nasi piłkarze dają nam kolejne ciosy, słuchajcie, a my ciągle pozostajemy z nimi, tak? Dlatego słuchajcie, chciałbym się troszeczkę cofnąć w czasie i na przykład do mundialu w 2022 roku, gdzie myśmy tam grali w naszej grupie z Meksykiem, Argentyną i Arabią Saudyjską. No i po męczarniach z Meksykiem i bezbramkowym remisie 0-0 przyszło nam niezwykle cenne zwycięstwo 2-0 nad Arabią Saudyjską. I słuchajcie, po dwóch wtedy meczach mieliśmy już 4 punkty, tak? I naprawdę realną szansę na wyjście z grupy już w tym momencie praktycznie, tak? Historyczną szansę, no bo słuchajcie, po ponad 30 latach mogliśmy wyjść z grupy na mundialu, tak? No ale słuchajcie, Argentyna obudziła nas i sprowadziła nas na ziemię, tak? No, pamiętamy jeszcze nawet w tej chwili, nie wiem czy wy, no ale ja pamiętam ten naprawdę legendarny moment, kiedy to Wojtek Szczęsny praktycznie zabetonował do tego czasu polską bramkę i wybronił ten naprawdę legendarna chwila, kiedy Wojtek wybronił ten rzut karny Leo Messiego. Myśmy wtedy naprawdę żyli, no bo do tego czasu po prostu mieliśmy 4 punkty, jeszcze 0-0 z Argentyną, no ale słuchajcie, potem już wszystko się zaczęło sypać, dostaliśmy dwie bramki, tak. No i słuchajcie, i tutaj się zaczął właśnie nasz dramat, bo teoretycznie myśmy z grupy wyszli, tak. Natomiast słuchajcie, nasza gra po prostu tego się nie dało oglądać. Czesław Michniewicz zrobił z naszej gry po prostu autobus, gdzie myśmy po prostu nie potrafili w ogóle grać ofensywnie. Wydawało się, jakby nasi zawodnicy kompletnie byli bez serca, bez zaangażowania, grali bez jakiegoś, jakby grali, nie wiem, przyszli tutaj jakby na wakacje, tak? Nasza gra była po prostu antyfutbolem, tak?
Nawet awans do 1/8 finału i porażka 1-3 z Francją nie uratowały selekcjonera Czesława Michniewicza. No i trener pożegnał się ze stanowiskiem. Słuchajcie, było to spowodowane przede wszystkim dlatego, że polscy kibice po prostu wierzyli zbyt mocno w naszą reprezentację. Wierzyliśmy, że potrzebujemy kogoś, kto po prostu będzie w stanie pociągnąć tą kadrę, bo zawodników nadal mieliśmy dobrych i polscy kibice zawsze wierzyli, że my po prostu możemy więcej. Gdy zatrudniono Fernando Santosa, znowu pojawiła się nadzieja. Wierzyliśmy, słuchajcie, że Portugalczyk jest w stanie odmienić tę drużynę, tak? No i pamiętam euforię przy eliminacji Euro 2024. Przewidywania moje, jak i również praktycznie wszystkich polskich kibiców. Pewne pierwsze miejsce w grupie. Pierwszy mecz z Czechami, po pierwszych 3 minutach 0-2. No ale słuchajcie, my uznaliśmy, że to jest oczywiście wypadek przy pracy, tak? Potem Mołdawia. Po pierwszej połowie, słuchajcie, 2-0. Pewnie Fernando Santos w szatni powiedział: chłopaki, nawet wy tego nie możecie spieprzyć, tak? <laughs> Słuchajcie, potem wychodzimy z szatni. Totalnie gra nam się totalnie posypała. Słuchajcie, przegrywamy 2-3. Pamiętam jeszcze wtedy komentarz Mateusza Borka. Jesteśmy w mołdawskim piekle. No po prostu ręce opadają, no ręce opadają. Ta eliminacja to była jedna wielka katastrofa. I słuchajcie, tylko dzięki dziwnym przepisom, że byliśmy w dywizji A Ligi Narodów, to mogliśmy zagrać w barażach. Tam wygraliśmy łatwo z Estonią, no bo to był niski poziom, tak? Natomiast z Walią graliśmy naprawdę jak równy z równym. Oczywiście znowu heroiczna walka i znowu fantastyczna postawa w bramce Wojtka Szczęsnego, który uratował, obronił ostatni rzut kary w serii jedenastek, tak? No i awansowaliśmy, słuchajcie, rzutem na taśmę, jako ostatnia drużyna na to Euro. Słuchajcie, i tam nasi kibice, słuchajcie, znowu wierzyli. Po prostu przy tym wszystkim, przy tej całej kompromitacji zostali tylko nasi polscy kibice. I co dalej? Trafiliśmy do grupy śmierci z Holandią, Austrią i Francją. No, teoretycznie mieliśmy grać tylko o honor, ale słuchajcie, polski kibic nigdy nie gra tylko o honor. My zawsze gramy o największe trofea. Słuchajcie, wierzyliśmy, że jesteśmy w stanie pokonać Austrię. Wierzyliśmy, że dzięki heroicznej postawie z Holandią i Francją Damy radę wyjść z grupy i awansować. A jak to się skończyło? Ani zwycięstwa z Austrią, ani heroicznej postawy z Francją i Holandią. Po prostu jedna wielka katastrofa. Polski kibic znowu dał się oszukać. Po fatalnym Euro 2024, słuchajcie, pojawiła się jeszcze jedna nadzieja, czyli utrzymanie w dywizji A Ligi Narodów. No i tam, słuchajcie, ostatni mecz ze Szkocją. Kolejna, słuchajcie, porażka. W ostatniej chwili strzelili nam bramkę. Kolejny cios. Słuchajcie, spadek do niższej dywizji i teoretycznie gorsze rozstawienie, bo byliśmy z drugiego koszyka, mieliśmy prawdopodobieństwo, że trafimy na gorsze drużyny w eliminacji właśnie na Mundial 2026. Ale los znowu się do nas uśmiechnął, bo trafiliśmy stosunkowo na słabych rywali. No bo który z polskich kibiców nie wierzy, że pokonamy Litwę, że pokonamy Maltę, że pokonamy Finlandię i w heroiczny sposób jesteśmy nadal w stanie przecież pokonać Hiszpanię czy Holandię, tak? A jeśli przegramy, słuchajcie, tą walkę o pierwsze miejsce z Holandią czy Hiszpanią, no to oczywiście po raz kolejny wierzymy w to, że będziemy mieli szansę walczyć w barażach. No przecież nadal, słuchajcie, mamy Roberta Lewandowskiego. Ale słuchajcie, teraz tak na poważnie. Naprawdę boję się, że zamiast walki o awans będziemy toczyć heroiczne boje z chłopakami, z amatorami z Malty, w Malcie, na boisku o przedostatnie miejsce w grupie. Słuchajcie, naprawdę, ale jako kibic ja naprawdę wierzę, że my jesteśmy w stanie awansować na ten mundial w 2026 roku. Słuchajcie, ja w to wierzę, bo właśnie taki jest fenomen kibica. Nadzieja umiera ostatnia.